Cześć, siemanko, jestem Szary, jest ze mną Michael, który no nie udziela swojego głosu. Będzie pisał. Jest bardzo dobry, oto pokaz jego skilla, ja będę tylko nagrywał, o. Tak to nazwę. I będę tylko gadał. No patrzcie, i on gra bez miecza, ogólnie. Żeby były równe szanse, bo on za dobry jest, on ma The Bridge'a. On ma The Bridge'a Diamond trójkę, więc wiecie. On mi jeszcze na dodatek montuje filmy, bardzo fajny ma kanał. Uuu, ale fart. Moonwalka robię. W sensie, że próbuję zrobić. Cholera! Nie umiem. No to nieźle. I mam popis moonwalka, co nie? Mam pokazane. Co on robi? No nie! No nie! Czy mi tam już psycha siada? Pewnie ludzie mi zrobili tak. A mi już psycha siada dzisiaj. Osoba od miniaturek nawet. Grafik i taki jeden admin z serwera mojego dla widzów. Oto pokaz. Jak nie grać The Bridge'a. Uuu, dwa bloki! Lol. <laughs> Jeszcze spadłem na dodatek. <laughs> Przecież no to nie jest dużo, ale dla mnie to jest dużo. Uuu, dwa bloki. Haha. No cholera! Cholerniku głupi. Nie no, grać nie umiem w tą grę. Zwykła gra The Bridge'a z niezwykłym przeciwnikiem. Dlatego się teraz uczę ze mną? Dokładnie. No nie! Jezus, jeszcze ja sprintuję dwa razy W, double W, a nie X-em, co nie? Bo ja mam pod X-em sprint. No patrzcie, od takim oto sposobem Michael wygrywa ze mną 4-0. Tytuł odcinka: Michael gra, a ja lamię na D. Co ty miałeś za speeda nagle? No nie, no i wygrał już od razu, no. Tak wygląda mój skill. Tun, dun, dun. Michael ma MVP. Plus ma Hypixelu, więc zasra mu most i nie będzie tak kolorowo. S? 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 S. Dzięki mnie ma... Cholera! MVP plus. Gówniany. Gudupa. U. S? S, S, S.
Cholera. A można nie? Co jest? Ale mnie cofnęło. Nie, no nie, no. Nie da się tak. Okej, teraz spinamy dupę i go rozwalamy. Rozwalamy ciućmoka. Nie, bo ja się buduję do góry, a zaraz się okaże, że on już jest po prostu 20 metrów. <laughs> Nie, no nie. <laughs> Nie da się grać. To ja sobie po prostu powolutku brydżuję, nie wiem, czy to klaczem można nazwać, buduję się, a ten już jest 20 metrów za mną, już po prostu, Jezu, nie chcę się grać. Już dzisiaj naprawdę, no już awczę po prostu na tej grze głupiej. Jest? Cholera. Gość co moonwalka robi. Jeszcze się sklaczował od razu na wstępie, no normalnie. Chamstwo normalne. Nie, no jeszcze ja wpadam w jakieś piękne wszystkie dziurki świata. S? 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 Czemu ja mówię S, jak nawet jak on po prostu spadł do... Okej, rozwalę cię. Uga buga. Cholera! <laughs> Czemu mi pokazał, że jesteś now online? Sklaczowałby, gdybym go walił łapką. On to robi za dobre klacze. 9 extension jakieś BDW on robi. Ja pierdzielę, no nie. Ja nie wierzę. Michael was killed by szary razy 2. To akurat lubię. <laughs> Haha, no nie. Co ty chcesz mnie podkopać, nubku? Odezwał się. Najlepszy polski normal. Czekaj, robię Grizzly, zostaw mnie teraz, zostaw mnie. Nie Grizzly, tylko Moonwalk BTW. <laughs> No to nieźle. Schodki sobie tylko zrobiłem w dół. Haha, S, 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 S.
Tak! Uga, buga, uga, buga, uga, buga. I pierwszy gol, uhu. Nie! Uff, ale fart. 1 do 4 do 1. Normalnie. Michael musi. Dawaj, Michael, klacza rób. Cholera, udało mi się. Lol. S. No! S. Uff. S. Co jest? S. Ten knockback na Hypixelu to jest bardziej zrypany niż na tych Coxcraftach. Co jest? Czemu jak... A, dupa pieprzyć. Znowu. Widzę go. S. S. S, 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 S. Jezus Maria! Uff, ale fart. S. S. Nie no, on już tutaj... Nie no! Gdy przełączyłem... Głupi jestem, przełączyłem na miecz! Zamiast na bloki. S. Co się stało? Minus 100. Oj, jeszcze wyszedłem z Minecrafta. Naprawdę, jestem dobry. S. S. O kierwa. No zostaw mnie już, przestań mnie gnębić, dzieciaku głupi. Co ty jest? Co to jest? Starydek głupi. Mnie bije. Starydek głupi. S? S? Nie no, nie gadaj, że skok wiary zrobiłeś. Uga buga! Jakim cudem mam ty mi walisz, dajesz większy knockback z łapki niż ja tobie z miecza, co nie? Jezus Maria. Uff. S, S, S.
Nie, ty tam wpadniesz do mojej dziury. Walę to. Co? S? Widzisz, zadałem ci 198 damage'a, gdy ty mi zadałeś 134. To wcale nie tak, że ty mnie z łapki biłeś. Okej, next gierka. Next gierka skilla Michaela. Ja to tylko mogę sobie tutaj siedzieć i nagrywać. Co chłop mi robi? Co za knockback głupi? Jest głupszy niż jebna w ten knockback, naprawdę. Znaczy co? Traktor normalnie. Czekaj, bo jeszcze ja sobie złapę myszkę i jest wszystko takie. Idź mi stąd! Cholera. Zostaw mnie, przestań mi rodzinę prześladować, Zbyszku, wujku Zbyszku. Wujek Zbyszek, co w ogóle jeszcze na double. Ach, cholera i 3-1, 3-0, naprawdę, no Michael, to jesteś za dobry. Ja nie umiem. Nawet chłopie, nawet jak ty mi z łapki bijesz, to są nierówne te szanse. Czekaj, zostaw mnie teraz, zostaw mnie, spróbuję zrobić moonwalka, zostaw mnie. W tamtą stronę będę robił. Zostaw mnie, cholerniku. I dupa. S? Cholera. I ty już po prostu jesteś 50 metrów za mną, no i kolejny, no 4-0. Jezus Maria. Jezus Maria. Nie. Leć na tym smoku, leć. Tak, teraz gramy, Michael powiedział, że na same klacze. Z łapki się bijemy i jakby nie wskakujemy sobie do dziur, co nie? Michael musi pokazać swojego skilla, wiecie. S? S? Oj, sorry. S? S? Uff. Oj.
Słaby jesteś, jest? Niby na jedną kratkę, ale i tak dobry ten clutch był. Co jest to? Co się stało? Był 3 metry nad tobą, a ty mnie bijesz, co nie? A! S? Nie. S? S? Nie, nie udało mi się. S, S. No nie S. Nie Stonks jest. Uuu, ale jestem dobry. Uuu, gabuka. Ajajaj. To wszystko wina myszki, a nie moja, co nie? Wiecie. Co się stało? O kierwa, co on robi? Ale maniana w ogóle. S? Ajaj. Muszę, jakbym się nauczył jeszcze dobrze klaczować. Uuu! Sklaczowałem na jeden blok! Au, uga buga. Czekaj, spróbuję zrobić jednego ustawionego klacza, ok? Mogę spróbować? Ja sobie zrobić? Spróbować? Dawaj, czekaj. Tak! Uga buga w ostatnim 20 sekundach. Teraz zobaczcie powtórki z replay moda. To tak. Jeszcze jedna szybka gra, myślę, że pójdzie z Michaelem. I możemy skończyć ten odcinek. Okej, jesteśmy już w ostatniej gierce. I teraz dalej gramy na łapki i po prostu na klacze bez wskakiwania do dziur. No Michael się klaczuje. Nie wiem, czy to jest ciekawe. Ogólnie w opisie link do kanału Michaela. Czekajcie chwilę, zamknę balkon, bo słychać jakieś motory w tle i pewnie mega przeszkadza. No i tak. Tak jak powiedziałem, link w opisie do kanału Michaela. Polecam zajrzeć, bo ciekawy kanał. Fajne akcje wrzuca Michael tam razem ze swoim znajomym Staszkiem. Polecam też napisać podanie na serwer dla widzów.
Informacje będą w opisie większe. Uuu! Skleczowałem nawet, nieźle. PogChamp. Nie było to jakieś piękne, co nie? Ale jednak cholera. Zawsze coś. Aj. Co? Czekaj, czekaj. Co? A. Uuu, Michael! Ale PogChamp, ale ładny klacz. W sensie, że nie wiem. Dla niektórych to może być brzydki, ale no, wiecie, dla mnie mi się podoba, okej? Mi się podoba. To ja mówię, bo dla Michaela, wiecie, dla Michaela fajny klacz to jest na 9 bloków, co nie? W sensie, że na 9 bloków długości, o tak. Raz, dwa, trzy i tak dalej, co nie? Moonwalk, moonwalk, moonwalk. I jak zwykle nie. What are you doing, man? Boy, nie wiem, kim jesteś. Nie no, nie no, to jest za OP człowiek, żeby... Status dupy wylizana. <laughs> Uuu! Nie wiedziałem, że nawet tak umiem, lol. Okej. A, czekaj, bo... Ajajaj. Dobrze, że mnie zabiłeś, bo akurat sobie otworzyłem ekwipunek, żeby zestakować. Haha. Uuu, ale knok, Jezus Maria, co się stało? Ja ciebie jednym hitem tak sknokowałem, co nie? Co jest? Ale mnie... Cofnęło mnie. Głupie bloki są. Ten Hypixel to jest ostatnio... Tak się laguje w tych blokach ostatnio. S. A, co jest? Jezus. Aha, okej. S. A ja nie trafiłem. Haha, nope. S.
Co Jezus jest. Ja się biję tak, że mam palce do butterfly'a nastawione na prawym przycisku do budowania się, a biję go one clickiem z kciuka, co nie, więc... Czemu masz większego knoka, jak biję ciebie jednego hita, jak ci daję, niż jak daję ci, nie wiem, 100 hitów. W sensie, że no, dwa hity na przykład. Albo trzy. Luck pixel, <laughs> dokładnie. Gdybyś się sklaczował na ghost blokach, no to... O, byniu. Ach. To by mnie <laughs> cofnął, dokładnie. No, cofnąłby cię. Największy polski clutcher. Patrzcie. Uga buga. Haha, nie sklaczował się. Haha, haha, beka z typa, haha. To wcale nie tak, że jestem 20 razy słabszy, haha. Jak w sali samobójców normalnie, tak się śmieję. Aj. Handgun. To nieźle. Nie gadaj, uf. Dwa. Aha. Nie lataj? Nie, nie latałem? Wurst, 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 ten wurst alert. Ale daleko poleciałeś. Aha, to nieźle. A dobry jestem. A ten Hypixel to ta mapa jest głupia, bo nie da się jakby na nie ustawić tak. Cholera.
S. Próbuję się klaczować, ale mi to nie wychodzi, co nie? To tak samo jak niektórzy próbują być śmieszni, ale mi to nie wychodzi. To tak samo ja mam z klaczowaniem się. Co jest? Gdzie ty? Jezus Maria. Ja tak mi już palce wysiadają, że już robię 11 CPS-ów tylko lub 12. Okej. A, sorry, pisałeś coś chyba. Awka, awka. A, okej. To awkiem był, tak. O, panie. Nie, pomocy, nie, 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 nie. Czekaj. Takiego na ładnego klacza mi tak. O, panie. S. S, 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 S. Nope. Jezus, jak ja to mówię. Nope. Do osoby 30 razy lepszej ode mnie. W te klocki, tak dosłownie w te klocki, co nie? Sorry, jeżeli słychać w tle moją siostrę. Bo płaczę teraz. Michael, słychać w tle moją siostrę? Dawaj na solo. O nie, tutaj... <gasps> Prawie. Gdybym to sklaczował, to bym był bogiem życia, co nie? Był królową życia. Normalnie. Co to było? W sensie, no, to pewnie było słabe dla wielu ludzi, ale mi się władowało. W sensie, gdybym nie spadł na te bloki, tylko na przykład bym się sam sklaczował, to by było na pewno o milion, milion razy lepsze, ale no. S. Idę sobie od ciebie. Co ja dostałem za laser? Nie, to się nie nazywa laser, po prostu bomby dostałem od typa.
Uff. Michael dostał ode mnie za duże bomby. To i tak nie były jakieś bomby, co nie? No i Moonwalk S. S. Przejmuję. Oj, oj, oj. Dupcia. Dupcia bym powiedział, dupcia. Sorry, że ciebie tak dużo razy hitnąłem. Mogłem mniej razy, to byś przeżył. Zniszczę te takie orły, te takie rozgałęzienia tam na rogach zniszczmy, żeby były szanse się klaczowania tam jeszcze kilka razy. O te rozgałęzienia. Szybciutko zniszczymy. Wytnij to, please. Co? Co? Okej, no to to już ostatnie, bo klip z tego wszystkiego ma... A spoko. Klip z tego wszystkiego ma już 40 minut. No Michael będzie miał co montować, więc...